W znajdującej się w centrum miasta galerii Villa Moda odbył się finisaż wystawy Królestwo malarstwa naiwnego Haiti. Finisaż połączony był z koncertem zespołu Moonstone. Na finisażu oczywiście nie mogło zabraknąć właścicieli kolekcji obrazów polsko-haitańskiego małżeństwa Gerarda Harrisa i Joanny Lampert, którzy uroczyście zamknęli wystawę oraz zaprezentowali gotowy film z otwarcia ekspozycji.
Wystawa do Dąbrowy Górniczej przywędrowała w sposób bardzo naturalny. Jestem małżonką Haitańczyka i od kilku lat, w zasadzie od momentu, kiedy na Haiti odbyło się trzęsienie ziemi i straciliśmy całe nasze dobra, mieszkamy w Polsce i poprzez mojego małżonka chcemy przybliżyć kulturę haitańską naszym obywatelom.
Za nami znajduje się wizytówka tej wystawy. Co przedstawia ten obraz?
Tak, to jest Anacaona. Pierwotnie wyspę Haiti zamieszkiwali Indianie Tainos i Anacaona była taką boginią jednego z departamentów na Haiti. A współczesny artysta tąże boginię przedstawił nam jako kobietę nie Indiankę, tylko kobietę czarną, czyli murzynkę, czyli ludność, jaka obecnie zamieszkuje Haiti.
A co nas jeszcze dzisiaj czeka podczas finisażu?
Podczas finisażu zaprezentujemy dzisiaj naszym gościom film, który ma około szesnaście minut, który na którym zaprezentujemy wernisaż, <laughs> czyli wszystko to, co się działo tutaj siódmego grudnia, kiedy było otwarcie uroczyste tej wystawy. Czyli fotografie z trzęsienia ziemi, obrazy i recital Gerarda Harrisa Haitańczyka, czyli mojego męża.
Wystawę będzie można jeszcze zobaczyć w naszym regionie, gdyż właściciele planują zaprezentować pracę w kolejnych śląskich galeriach. Na pewno akcent haitański zobaczymy podczas tegorocznej edycji Art Knife Festiwalu w Szybie Wilson w Katowicach.